Pana starostę powiatu wschowskiego, pana Andrzeja Bialskiego.
Po takim wystąpieniu, co ja mogę powiedzieć? Szanowny Panie Mieczysławie, Panie Dyrektorze, Panie Prezesie, wielebny Ojcze Dziekanie, Szanowni Państwo, na początku chciałem bardzo serdecznie podziękować. Podziękować tutaj koledze Przemysławowi z Muzeum Ziemi Wschowskiej za tą inicjatywę. To musicie wiedzieć, że to pan Przemysław jest inicjatorem tego wydarzenia. Pamiętam początki naszego spotkania w tym temacie. To jeszcze była koncepcja, żeby ta tablica upamiętniała trzystupięćdziesięciolecie, jak Rafał Leszczyński został starostą wschowskim. Później to się przeobraziło w taką koncepcję, żeby jednak to powiązać z odsieczą wiedeńską. Bardzo, bardzo cenna inicjatywa i za tą inicjatywę panu Przemysławowi naprawdę bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję również tutaj panu Mieczysławowi, który szybko, że tak powiem, kolektywnie temat podłapał. Nie trzeba było go długo namawiać i miejsce na tą tablicę się tutaj szybko znalazło. Uważam, że no bardzo jest ważne, żebyśmy takie inicjatywy realizowali. To już jest kolejna taka dzieło przypominające, informujące o no, polskości tej ziemi. Czasami wydaje się, że dużo poświęcamy czasu, dużo informacji, dużo wydarzeń związanych z okresem, kiedy ziemia wschowska była pod zaborami, z okresem, kiedy po pierwszej wojnie światowej nieszczęśliwie nie wróciła do granic Rzeczypospolitej, a trochę mniej poświęcamy uwagi temu okresowi, kiedy setki lat Wschowa, ziemia wschowska należała do pierwszej Rzeczypospolitej. Uważam, że jest niezwykle ważne, żeby to podkreślać. To jest kolejna e, element takiej strategii przypominającej o tych faktach. My to wszyscy doskonale wiemy, ale no, rozmawiam z samorządowcami z okolic, mniejszych, dalszych okolic i oni takiej świadomości nie mają. Dlatego uważam, że ważne, żeby to podkreślać. To jest kolejny, jak już powiedziałem, element przypominający o tych faktach. Kiedy pamiętam, jak Została opracowana też przez pana Przemysława mapa z osiemnastego wieku pokazująca ziemię wschowskie i przedstawiająca herby starostów wschowskich, też podkreślająca polskość tej ziemi. Pamiętam inicjatywę tutaj z księdzem dziekanem i z panem prezesem Janem Pabierowskim, upamiętniającą fakt, że we Wschowie urodził się prymas Polski Fabian Stablewski. To wszystkie dzieła pokazują właśnie i naszym również sąsiadom, innym samorządowcom pokazują historię Wschowy i bardzo ważne, żebyśmy takich, y, takich dzieł mieli więcej. Bardzo serdecznie chciałem pogratulować organizatorom, tutaj panu dyrektorowi Muzeum Ziemi Wschowskiej. Przepiękna uroczystość. Naprawdę y, powiat wschowski realizuje zadań inwestycyjnych na dziesiątki milionów. Naprawdę przyjemnie wyrwać się od tych projektów, od tych wszystkich dróg, od tych asfaltów i przyjść tutaj na taką uroczystość, móc w niej uczestniczyć i takiego przepięknego koncertu również wysłuchać. Bardzo panie dyrektorze gratuluję, wspaniała sprawa. Gratuluję również artystom. Artyści to naprawdę, nie wiedziałem, co tutaj mądrego można powiedzieć po takim wspaniałym wystąpieniu, bo co bym nie powiedział, to i tak tam nie przebije tak wspaniałych artystów. Bardzo serdecznie gratuluję, wielka sprawa. Jeszcze raz wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję za uwagę. Życzę dalszych tutaj miłego popołudnia w zamku pana Mieczysława Tycnera. Dziękuję za uwagę.
A teraz dalsza część artystyczna. Poproszę uczniów Szkoły Muzycznej we Wschowie o występ. Zapraszam.
Zatem, proszę Państwa, jeszcze króciutki recital naszych najmłodszych artystów. Jak się rzekło, powtórzę to jeszcze raz, z naszej, mojej szkoły muzycznej imienia Karola Kurpińskiego. Witam bardzo serdecznie pana dyrektora, który jest z nami. I cieszę się, że właśnie również dzisiaj w tym ważnym dla nas wydarzeniu, dla Wschowian, również najmłodsi artyści ze szkoły muzycznej naszej również wystąpią. Zatem, proszę Państwa, pierwszy utwór w wykonaniu na flecie z towarzyszeniem fortepianu. Zatem zapraszam na estradę Maję Solak. Karamel Karuzel ze zbioru Chocolate Box. Oczywiście przy fortepianie Anna Muszkieta. Zapraszam.
Brawo! Brawo, To była, proszę Państwa, Maja Solak, a za chwilę przed nami Natalia Paliwoda. I proszę Państwa, również posłuchamy kompozycji z tego zbioru Chocolate Box. Oczywiście akompaniuje Anna Muszkieta. Zapraszam, Natalia. Proszę. Dobrze? Brawo.
Brawo! To, proszę Państwa, była Natalka, natomiast koncert nasz, jednocześnie koncert Szkoły Muzycznej, zakończymy akcentem polskim. Rozpoczynaliśmy polską muzyką, kończymy polską muzyką. Proszę Państwa, muzyka klasyczna, a tutaj zdecydowanie, proszę Państwa, jeden z najwybitniejszych polskich kompozytorów muzyki lżejszej, popularno-rozrywkowej, zatem w kompozycji Seweryna Krajewskiego Niebo z moich stron, przed Państwem Wiktoria Motor grająca na skrzypcach. Zapraszam. Akompaniuje Anna Wiktoria.
Brawo, bravissimo. Proszę Państwa, chciałbym, myślę, w imieniu nas wszystkim serdecznie pogratulować, podziękować panu dyrektorowi i Annie za przygotowanie tego mini recitalu naszych najmłodszych artystów wschowskich. I y, drogie dziewczyny, życzę Wam dalszych wspaniałych sukcesów artystycznych i myślę, że pod opieką, będąc pana dyrektora Anny, będziecie realizować kolejne etapy edukacji. Serdecznie gratuluję dalszych wspaniałych sukcesów. Dziękuję serdecznie.
Proszę Państwa, na tym zakończyliśmy oficjalną część tej uroczystości. Ja teraz zapraszam wszystkich obecnych na mały, skromny poczęstunek do sali restauracyjnej. Zapraszam serdecznie. A potem dalsza część na sali wielkiej, prezentacja przygotowana przez muzeum. Dziękuję. Zapraszam.